Cześć, z tej strony Kacper z bloga Akademia Archicada. W tym filmie pokażę Ci trzy sposoby na sztukaterię ścienną w Archicadzie. I przy tej okazji chciałem powiedzieć, że jeżeli temat projektowania wnętrz w Archicadzie Cię interesuje, jest to coś dla Ciebie, to serdecznie zachęcam do kliknięcia w link w opisie do tego filmu, ponieważ przygotowałem darmowy kurs właśnie na temat projektowania wnętrz w Archicadzie dla osób początkujących. W tym kursie razem wykonamy niewielki projekt salonu z aneksem kuchennym. Pokażę Ci od zera, jak wykonać inwentaryzację, jak wymodelować ten salon z kuchnią, a następnie jak zabrać się za utworzenie dokumentacji. Tak więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zachęcam do kliknięcia w link w opisie. Natomiast my przejdźmy już do rzeczy i przejdźmy do Archicada. Dobra, więc jesteśmy w programie. No i wytłumaczę Ci teraz właśnie po kolei, jak taką sztukaterię zrobić. Są to metody, które uważam według mnie są najlepsze. Więc co dzisiaj będziemy chcieli tutaj zrobić? Generalnie pokażę Ci, jak wykonać sztukaterię w postaci takiej po prostu prostej listwy, którą można, tak, tutaj się montuje na ściany, e, oraz jak zrobić takie zamknięte profile sztukaterii, tak? One są bardziej właśnie wymagające i tutaj można zrobić je na kilka sposobów. Te proste listwy również można wykonać na parę sposobów tak naprawdę, ponieważ w Archicadzie mamy na przykład takie narzędzie, taki obiekt, to znaczy się, jak sobie wpiszemy sztukateria, to jest nawet takie, są takie różne tutaj profile do wyboru i oczywiście można z nich skorzystać, są to po prostu obiekty. Wybieramy sobie jakiś rodzaj profilu, na przykład taki wałek. Następnie nawet możemy tutaj sobie dopasować jego wymiary. Klikamy OK, no i na widoku rzutu możemy taki profil po prostu wstawić. I on tu się wstawia, jak widzisz, jako obiekt, możemy go tutaj rozciągać. Możemy również tutaj e, ustawić jego zakończenie. Tak więc do, te, do tego typu elementów, do tego typu właśnie takich prostych listw, ten element się rzeczywiście może jak najbardziej przydać. Dopasowałem trochę wymiar, no i jak widzisz, możemy taki po prostu profil sobie tutaj wstawić. E, natomiast ja nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania z tego względu, że tutaj mamy dosyć ograniczone ilości przekrojów tych elementów. E, no i też jakby praca na, na tego typu obiektach nie, nie uważam, żeby była najbardziej optymalna. Dlatego ja zdecydowanie bardziej polecam Ci korzystanie z narzędzia belka. No i to oczywiście jest bardzo prosta sprawa. E, zobacz, przejdziemy sobie na rzut. Ja tutaj mam na rzucie taki roboczy przekrój. Weźmy sobie ten przekrój i pokażę Ci, e, jak do tego tematu w ogóle podejść. Tak więc e, to, co jest ważne, żeby właśnie taki profil stworzyć, to oczywiście pobranie sobie z internetu jakiegoś tutaj przekroju, tak? Wystarczy, że wpiszemy w Google profil sztukaterii ściennej i możemy wybrać ten, który nas, który nam odpowiada. No i mając już takie zdjęcie, tak, oczywiście, żeby je tu wstawić, klikamy plik, pliki zewnętrzne, wstaw rysunek zewnętrzny, wybieramy, czy to będzie P D F, czy to będzie J P G, tutaj go wklejamy, kontrol K, dopasowujemy tylko oczywiście skalę, tu sprawdzę, czy ta skala się zgadza, to powinno być jeden przecinek cztery centymetra, a jest jeden przecinek sześć, więc mogę sobie to zmienić.
No i dobra, i teraz, żeby to, ten profil oczywiście stworzyć, musimy sobie najpierw, używając na przykład polilinii, obrysować ten kształt, tak? Ja go tu obrysuję tak mniej więcej, nie będę tu się też wdawał w takie zupełne szczegóły. Poza tym jest tutaj też taka dosyć istotna uwaga, nie ma co bardzo mocno się tu przywiązywać do detali, ponieważ Archicad i tak ten profil uprości. Więc chodzi o to, żeby zachować generalne wymiary, natomiast też nie ma się tutaj bawić w te zaokrąglenia jakoś tak bardzo mocno, ponieważ po prostu i tak program to nam uprości i tego efektu e, tych zaokrągleń i tak nie będzie widać. Tak więc po prostu ja sobie tutaj obrysowuję w prosty sposób ten kształt, następnie wybieram przekrój, e, przepraszam, wypełnienie, wybieram oczywiście odpowiednią warstwę. Ja już przygotowałem sobie wcześniej warstwę sztukateria. Wybieram e, właśnie wypełnienie, przytrzymuję spację, no i te wypełnienie już mi się tutaj stworzyło. Jedyne, co muszę teraz zrobić, to kliknąć kontrol C, wchodzę w opcję atrybuty elementów, menedżer profili i tutaj po prostu tworzę sobie nowy profil. Profil sztukaterii, e, klikam OK. <clears throat> Następnie otwiera mi się to okienko, tak? E, klikam kontrol V, żeby ten profil tutaj wstawić. Tylko tutaj jeszcze oczywiście definiuję linię odniesienia w tym miejscu. No i w tym momencie muszę ustawić, prawda, zdefiniować, dla jakiego narzędzia ten profil ma być aktywny. Ja wybieram tutaj dla narzędzia belka. No i teraz yy, wystarczy, że kliknę po prostu zapisz. Wrócę sobie do naszego rzutu. Zobacz, wybieram teraz narzędzie belka. Ważne jest to, żeby tutaj wybrać profil złożony, profil własny, tak. Yy, szukam teraz mojego profilu, który przed chwilą stworzyłem. Jest on w tym miejscu. Yy, wybieram również oczywiście odpowiednią warstwę. No i zaczynam rysować. Rysuję ten profil, wstawiam, muszę go jeszcze odbić. OK. No i zobaczmy, jak on teraz wygląda. Jak widzisz, wstawił się w tym miejscu i mamy tą belkę po prostu odpowiednio e, przygotowaną, wykonstruowaną. Jak możesz zauważyć, to to, co Ci mówiłem, Archicad będzie ten profil i tak delikatnie upraszczał, więc nie ma co się przejmować tutaj z tymi wszystkimi zaokrągleniami, ponieważ no, ten program e, tą geometrię po prostu zawsze będzie optymalizował, więc po prostu e, tak to wygląda. No i to, i to dobrze generalnie, bo to nam dzięki temu nie obciąża pliku. E, natomiast dalej to będzie dobrze wyglądało na wizualizacjach, ponieważ ten profil będzie tu łapał cień i będzie to wyglądało po prostu ok. Możemy przejść tutaj do naszego roboczego widoku, przenieść jeszcze tą belkę wyżej.
w wcześniej przygotowane miejsce. No i jakby, jak widzisz, to jest pierwsza, pierwsza metoda, żeby tworzyć tę sztukaterię. Oczywiście tak samo możemy zrobić sztukaterię sufitową, też po prostu wykonstruować sobie w ten sposób profil sztukaterii sufitowej, przysufitowej, tak? I też w ten sposób to po prostu narysować. Ok, natomiast w tym momencie chcemy zrobić taki zamknięty, tak, profil sztukaterii, zrobić taką ramkę. Jak teraz do tego podejść? No i tu właśnie są, tak jak mówię, trzy takie e, chyba najlepsze metody moim zdaniem. Pierwsza metoda to jest taka, że tworzymy po prostu również właśnie e, dwa elementy za pomocą profili złożonych, a mianowicie belkę i słup. No i teraz zobacz, jeżeli wejdziemy sobie w tą belkę, prawym przyciskiem myszy, edytuj strukturę warstwową profil, to możemy sobie w tym miejscu zdefiniować, żeby, żeby oprócz belki ten profil był również dostępny jako słup. Więc wystarczy, że tutaj sobie to kliknę, klikam zapisz, no i teraz wchodzę na rzut parteru i na rzucie parteru wybieram narzędzie słup, sztukateria, w porządku, własny profil, no i wybieram profil, który przed chwilą zdefiniowaliśmy jako e, właśnie profil sztukaterii. Ok, wstawiłem ten słup w to miejsce. To jeszcze jest jedna rzecz, muszę ten słup sobie obrócić, ponieważ ten profil będzie tak na, na tej ścianie wyglądał. Wchodzę sobie w widok trzy D i zobacz, tak, mam ten słup wstawiony w ten sposób. E, oczywiście tutaj jeszcze muszę wejść w jego ustawienia i odpowiednio zmienić jego wykończenie. Biel tytanowa to chyba też jest tak samo wykończone, zaraz zobaczymy. Nie, to jest jako biel błyszcząca, tutaj też zmienimy sobie na biel błyszczącą, żeby to wszystko było odpowiednio połączone. No i teraz e, zobacz, tak, wystarczy, że wrócę sobie na, na mój rzut parteru, no i przeniosę ten słup w odpowiednie miejsce. Teraz oczywiście mogę sobie tutaj tym po prostu sterować, tak? Mogę również oczywiście skopiować ten słup i go tutaj dopasować do wymiarów mojej sztukaterii. To jest przestrzeń, tak, te sto trzydzieści centymetrów to jest przestrzeń mojej sztukaterii, więc mogę sobie tutaj ją odpowiednio ustawić. OK. Eee, przenieśmy sobie te słupy trochę wyżej i wstawmy belkę, tak żeby stworzyć również ten poziomy profil sztukaterii, tak? Ponieważ chcemy stworzyć, tak jak mówiłem, taką ramkę. I jak widzisz, ten sposób jest w miarę szybki, ponieważ tu po prostu tworzymy sobie te cztery elementy. Następnie warto by było właśnie przygotować sobie tego typu widok pomocniczy. Ja sobie po prostu wcześniej przygotowałem, jak widzisz, miejsce, w którym będę miał tą sztukaterię. No i teraz po prostu stworzyłem odpowiednie elementy. I teraz oczywiście wystarczy, że musimy, że podociągamy te elementy do siebie, tak? W odpowiedni sposób, tutaj w narożniki. No i oczywiście pojawia się pytanie, w jaki sposób teraz te dwa elementy ze sobą połączyć, tak? Ponieważ obydwa to jest, są różne narzędzia w Archicadzie, jeden to jest belka, drugi to jest słup, one się automatycznie tu połączyć nie chcą, więc po prostu musimy w jakiś sposób teraz je tak dostosować, aby miały odpowiednie ścięcie. Natomiast jest na to oczywiście sposób w Archicadzie, wystarczy, że klikniemy sobie w węzeł i zmienimy obrót, tak? W sensie kąt obrotu tego zakończenia. Tutaj jak widzisz, wystarczy, że sobie wybiorę wartość sto trzydzieści pięć stopni, natomiast tutaj wartość czterdziestu pięciu stopni. No i w tym momencie, jak widzisz, mamy już ten element odpowiednio połączony. Tu jeszcze widzę, że jest jakieś minimalne niedociągnięcie, więc dociągam jeden element do drugiego. No i jak widać, sztukateria się połączyła w odpowiedni sposób. I tak właśnie możemy po prostu tworzyć tego typu elementy, tego typu um, połączenia. Drugi sposób też jest bardzo fajny i on się sprawdza przede wszystkim wtedy, kiedy nie zależy Ci na tym, żeby Twoja listwa miała e, konkretny przekrój, tak, konkretny profil. Jeżeli wystarczy Ci, żeby obiekt po prostu, który rysujesz, reprezentował wielkość tego Twojego elementu, ale nie jego kształt, to wtedy e, uważam, że najlepszym narzędziem jest do tego narzędzie architraw, a bardziej obiekt architraw. Wystarczy, że sobie to wejdziemy, wejdziemy właśnie w obiekty, tutaj sobie wpiszemy architraw i chodzi właśnie dokładnie o ten element. I teraz zobacz, to jest taki po prostu element, który jest zamkniętą ramką. Jak widzisz, jest on dosyć uproszczony, to mamy tylko dwa przekroje do wyboru, ale możemy sobie zdefiniować jego wielkość, tak, szerokość profilu oraz głębokość profilu oraz wymiar, tak, pionowy oraz poziomy. To jest tylko jedna uwaga, ten wymiar pionowy oraz poziomy to jest wymiar minus, jak widzisz tutaj w tym przypadku, dwa razy po pięć centymetrów, tak, więc to jest takie trochę niewygodne, bym powiedział, do wpisywania, no ale, ale działa, więc tutaj jak widzisz, wybieram sobie po prostu wielkość mojego profilu, klikam OK i żeby go wstawić, ten element po prostu na rzucie, to robię to w ten sposób. No i teraz wystarczy, że przejdę sobie do naszego roboczego widoku i dopasuję wielkość tego elementu. Więc tutaj sobie klikam w te węzły. Tutaj właśnie tylko też jest ta uwaga, że zobacz, nie? Jeżeli kliknę w ten węzeł, to się rozciąga cały profil, więc muszę klikać w te węzły wewnętrzne. I to jest takie trochę, bym powiedział, mm, ograniczenie tego narzędzia, ponieważ przez to się tak jakoś super wygodnie tym nie manewruje. Natomiast znam, jeżeli znamy wielkość naszego elementu, jest to sto dziesięć centymetrów na wysokość, to wystarczy, że wejdziemy sobie w ustawienia i tu wpiszemy sto, ponieważ ponieważ tam jeszcze musimy dodać pięć centymetrów z obu stron, tak? Grubości naszego profilu. No i to samo jeżeli chodzi o szerokość, tu jest dwieście dziesięć, więc wejdę sobie w ustawienia i wpiszę tutaj w tym miejscu dwieście. No i teraz jeżeli wejdę sobie do widoku trzy D, to zobaczę, że mam gotowy profil. Oczywiście m-, mogę tutaj sobie jeszcze ustawić jego wykończenie w zakładce model. I tak to wygląda. Też często korzystałem z tego narzędzia właśnie, kiedy nie zależało mi na tym, żeby ten profil był idealny, idealnie taki, jaki chcę, e, ponieważ to narzędzie jest po prostu bardzo lekkie, ma bardzo prostą geometrię, no i całkiem proste w edycji. Ok, i teraz trzeci sposób, który uważam, że jest zdecydowanie najlepszy. E, tutaj oczywiście trzeba go, chwilę go skonfigurować, ale potem jak już go zrobimy, to będziemy mogli z niego korzystać, e, w bardzo łatwy sposób tak naprawdę w kolejnych projektach. I jest to sposób, e, który polega na tym, że tworzymy taką ramkę za pomocą narzędzia przegroda strukturalna. I teraz zobacz, jeżeli wejdziemy sobie tutaj, tutaj na poziom zero, powiedzmy, że bierzemy sobie właśnie narzędzie przegroda strukturalna. E, ja sobie tu otworzyłem to, ten, e, ten, to okienko z ulubionymi, wybieram sobie jakąkolwiek przegrodę strukturalną, pierwszą z brzegu, tak po prostu, żeby tutaj wstawić ją w odpowiednie miejsce. Więc klikam tutaj, oczywiście mogę też ją odbić i wstawiam ją w miejsce, w którym będzie moja sztukateria. Oczywiście, jeżeli przejdziemy teraz do widoku trzy D, no to wygląda ona bardzo śmiesznie. Ona tutaj też zapamiętała w ogóle wymiar mojej sztukaterii, czyli, e, chyba dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości, z tego co pamiętam, siedemdziesiąt pięć wysokości, no ale możemy ustawić na razie, nie wiem, na sto centymetrów. No jak widzisz, tutaj teraz po prostu ona wygląda dziwniej, trzeba ją dopasować do naszych potrzeb. Więc wchodzimy sobie teraz w ustawienia tej przegrody, wchodzimy w schemat i tutaj po prostu klikam, e, ten krzyżyk, czyli wyczyść wzór, po to, żeby po prostu tutaj nic nie było. Więc, em, mam teraz taki zupełnie czysty wzór. Natomiast jeżeli ten wzór tutaj jest zupełnie czysty i kliknę OK, to zobaczysz, że i tak te zewnętrzne profile zostały, tak? Zawsze te zewnętrzne profile będą widoczne, chyba że tam ustawimy, że, że mają być niewidoczne, no ale generalnie te zewnętrzne profile są widoczne i możemy wykorzystać ten fakt. Więc możemy teraz wejść w ustawienia tej przegrody, wejść właśnie w profile, ustawić, żeby wszystkie pozostałe profile właśnie były niewidoczne. Nie musimy w sumie tego robić, bo ustawiliśmy to już tam w ustawieniach schematu, no ale żeby tutaj była pełna jasność i będziemy korzystać tylko z profili zewnętrznych. Ważne, żeby wybrać profil złożony półstrukturalny, ponieważ on daje nam możliwość wybrania swojego własnego przekroju, tak, yy, profilu, więc wybieram, yy, ten element. Następnie wybieram yy, parametry profilu przegrody strukturalnej i muszę wybrać ten profil, który stworzyliśmy wcześniej, tak? Ja go nazwałem profil sztukaterii jeden, klikam OK, no i klikam OK. I zobacz, jak teraz to wygląda. Tutaj oczywiście mamy taki efekt. Możesz zobaczyć, że ten efekt jest już OK, natomiast ta sztukateria jest odbita względem tego, co robiliśmy wcześniej, więc po prostu tutaj będziemy jeszcze musieli to naprawić. No ale już jesteśmy całkiem blisko finalnego efektu. Zobacz, teraz musimy jeszcze wejść w ustawienia. Ten profil generalnie ma jakieś dziwne wykończenie. Dobrze by było nad tym popracować. Więc zastąpimy sobie wykończenie. Niech, niech to będzie też biel yy, błyszcząca. Klikam OK. No OK, już mamy ten efekt zdecydowanie lepszy. Tutaj też oczywiście yy, odsuńmy sobie to na razie od ściany. Zobaczmy, jak to wygląda. Yy, musimy dopasować jeszcze położenie linii odniesienia, więc weźmy sobie tutaj w ustawienia tego profilu, w sensie przegrody. Jesteśmy w tym miejscu i wybierzmy sobie względem powierzchni profili zewnętrznych, wybierzmy na zero. OK. Możemy też odbić ten element. Dobra. Dobra. To jeszcze w ustawieniach zróbmy jedną rzecz. Zróbmy mm, wewnętrzne względem obrysu, tak żeby to wszystko było już na pewno dobrze. No i została nam jedyna dosłownie rzecz do zmiany, ponieważ jak widzisz, ten profil tutaj się jeszcze nieodpowiednio jakby układa. Nawet jeżeli kliknę odbicie, to, to nadal generalnie ten, to ustawienie nie jest takie jak wcześniej. My chcemy, żeby to ustawienie wyglądało tak jak tutaj. Tak, czyli w ten sposób, że chcemy, aby ta wypukła część była tutaj jakby po środku. Więc żeby to zrobić, po prostu wystarczy wejść w właśnie menedżer profili i po prostu kliknąć utwórz. Musimy powielić nasz profil. Nazwiemy go tutaj, że jest to właśnie nasza ramka. Klikamy OK. I po prostu to, co musimy zrobić, to obrócić go w odpowiedni sposób, tak żeby był on tak zlokalizowany, jak po prostu tego chcemy. Więc klikam tutaj teraz zapisz, wchodzę w widok trzy D. No i muszę teraz zmienić tak ten profil na ten profil, który przed chwilą stworzyliśmy, więc wchodzę w ustawienia, profile, wchodzę tutaj, mm, tutaj znaczy się, tutaj klikam OK i jak widzisz, mamy już idealnie stworzoną ramkę. Dobra, i teraz po wejściu na rzut to jeszcze Cię może coś zdziwić. Jak możesz zobaczyć, tutaj to jeszcze nie wygląda zbyt dobrze na rzucie, tak e, dziwacznie, coś tu się rozjeżdża, więc wejdźmy w ustawienia tej przegrody. No i teraz tutaj wystarczy, że po pierwsze, tak, ustawimy sobie, żeby e, linia odniesienia była tutaj względem profili zewnętrznych na zero, to jest jedna rzecz. E, dobra. I druga sprawa jest następująca. Klikam tutaj sobie OK. Mm, przesuwam sobie to w odpowiednie miejsce.
Chociaż na razie jeszcze może nie. I druga sprawa jest taka, że jak możesz zobaczyć, to ten, ta reprezentacja jest taka trochę uproszczona i tutaj jest wszystko ok, po tej stronie niby, a tu jest to lekko odsunięte i to też można oczywiście zmienić. Wchodzimy w rzut i przekrój i tutaj sobie po prostu ustawmy, żeby tryb wyświetlania był jako rzut, ok? I jak weźmiemy sobie to jako rzut oraz tutaj jako rzut, albo jako tylko przekrój właśnie, to zobaczymy ten przekrój, tak, w ten sposób i wszystko jest super. Więc dopasujmy to sobie tutaj w tym, w tym miejscu. Dlaczego to jest taki bar- bardzo fajny, uważam, sposób? Dlatego, że teraz wystarczy, że sobie po prostu będziesz podmieniać ten, ten, ten profil i w ten sposób możesz w swoich projektach po prostu tworzyć te sztukaterię bardzo szybko, sprawnie i co najważniejsze, bardzo łatwo możesz teraz je edytować, bo zobacz, wystarczy, że teraz po prostu nawet w widoku trzy D sobie ją skrócę, prawda, wszystko się dzieje bardzo szybko, zmniejszę, zwiększę, wydłużę, to po prostu naprawdę jest, łatwość edycji jest niesamowita. Tak więc możemy sobie dopasować na naszym widoku, jak możesz zobaczyć, tak, rozciągać tą, tą naszą przegrodę jak chcemy. Jeżeli chodzi o długość, no to z poziomu rzutu dopasowujemy sobie po prostu położenie tego elementu, dlatego właśnie też warto mieć też taki rysunek jakiś pomocniczy, jakieś pomocnicze linie, po to, żeby wiedzieć dokładnie, w którym miejscu mają być te, mają być te po prostu nasze profile. Więc tak to wygląda, więc ostatecznie możesz zobaczyć, że mamy taki efekt. Polecam Ci bardzo właśnie korzystanie z tego sposobu, ponieważ uważam, że jest najbardziej praktyczny, szybki, no i taki po prostu uniwersalny. Natomiast te dwa poprzednie również są niezłe. Wszystko zależy po prostu od tego, jaką masz, jaką masz konkretną potrzebę i sytuację. I przypominam, że w linku poniżej jest dostęp do darmowego kursu na temat projektowania wnętrz. Tak więc dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.